Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I co, dzisiaj jedziemy na, na komisariat policji. Po to, żeby właśnie zgłosić, że, że znalazłem tego mojego pika-pika. Pika-pika, no mojego pick-upa. I co, może jeszcze pozdrowię na początku moich wspierających, yy, którymi są Młody Team, Łukasz Pyrda, Bełciak, Widz Janinki Bożej, Miki i Ty, Kacper Machuta, Demiki Team, Kacperek, Danonek, Jakob Stoja, Bartek Toja zero jeden, Błażej Burda, Drifter sześć dziewięć dziewięć Gry oraz Filipek Q S. Dziękuję wam serdecznie i pozdrawiam was. I co, zaraz wam pokażę. Kto nie widział poprzedniego odcinka, to polecam go obejrzeć, będziecie wiedzieć, o co chodzi. O, mam mojego pick-upa. Odzyskałem go, na razie tutaj stoi za, wiecie, no, za drzwiami, nie? Przykryty. Żeby tu nikt go nie widział. No w sumie to nikt, żeby go ksiądz nie widział. Bo to u księdza on się znalazł i właśnie dzisiaj jedziemy. No pojadę na ten komisariat policji. Zgłos... O. O, roboty chyba mają to. Mam nadzieję, że tam ktoś będzie na tym komisariacie. Kto będzie w miarę... W miarę, wiecie, normalny, nie? Powiem, że ten pick-up stał pod moim domem, że nie wiem, ktoś może się dowiedział, że... że to zgłosiłem na policję czy coś. O, czekajcie, ale łuk wziąłem, jakbym ciężarówkę tu wyjeżdżał, jak manem tutaj jechał gdzieś. A może was też zastan- zastanawiać, dlaczego u mnie stoi jeden samochód mniej. A to ponieważ, że jeden z moich zabytkowych samochodów jest tu mechanika, ponieważ pani Janina mi go rozwaliła. Także też zapraszam do Jarka na kanał. No do pani Janiny, no już taki nie będę, no też zapraszam, trochę się tam pokłóciliśmy, się pogniewałem troszkę. No ja też was tam zapraszam, zobaczcie co, co tam u nich słychać. Jak ktoś się zastanawia, dlaczego właśnie tego samochodu nie ma, to wszystko będzie u Jarka na kanale. A co, lecimy na tę komendę. A z księdzem? To ja z Jarkiem ustaliłem sobie, że z księdzem to się policzymy innym razem. Tylko wiecie, będzie grubsze policzenie się z księdzem. On zapamięta nas raz na zawsze. Bo to nie może być tak, że on tutaj terroryzuje całą wieś. Może nie całą wieś, ale, ale nas, tu, nas tutaj terroryzuje. No bo to, to niepodobne, no, do niczego. Kto, kto to słyszy, żeby ksiądz ter- terroryzował yy, wiernych? Przecież to jakaś, nie wiem. No, no. Do chuja niepodobne, no widzę już tak to nazwę, no naprawdę. Bo to już nie są żarty. Kradzież samochodu, próba kradzieży pieniędzy, no to wiecie, to już są przestępstwa, nie? Dobra. Ale też na policję nie chcę tutaj, tutaj nic zgłaszać, bo zaraz będzie, że ja tam do, do tego księdza na teren, na teren wtargnąłem, że ja zabrałem ten samochód, wiecie. Dobra. Czekajcie, może podjadę troszkę jeszcze tutaj do przodu. Maska jest wysoko, ja nie widzę, ile to mogę podjechać, dobra. Uff. Dobra. O kur... O kur... Czekajcie, bo tu rejestracja mi się trochę wgięła.
Dobra. Ja, ja zostawię tak jak jest. Co, chłop wyszedł i mi drzwi zamknął przed nosem. Dzień dobry.
E, Dzień dobry, cześć.
Yy, jest taka sprawa, pan wie, z tym samochodem tutaj byłem, nie?
Dzień dobry.
Że mi ukradli.
Tak, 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 pamiętam, pamiętam.
Coś panowie w tej sytuacji tam działali?
E, a tak, oczywiście podjęliśmy... Poczekaj, poczekaj chwilę.
Mhm.
zero siedem do zero jeden. Jak interwencja? Dobrze, zapisuję. Mąż bije żonę, okej, okej. Zapisuję jakieś jeszcze?
O.
Jakieś jeszcze?
Widzowie, zobaczcie, to jakieś biotyki są.
Okej, okej, mąż bije.
O.
Dobra, dobra, nazwa, imię i nazwisko jego?
O.
Przywieźcie go tutaj, no. Dobra.
O kurde.
Dobra, no, przywieźcie, no. Dobra, dzięki, bez odbioru. No, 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 we, weź jeszcze powtórz.
Yy, ten, tam panowie yy, prowadzą jakieś działania z tym samochodem, tak?
E, tak, tak, e, były tam e, prowadzone działania, niestety aktualnie jeszcze bez, bez żadnych tutaj wiadomości, ponieważ nie mamy tutaj jeszcze żadnych dowodów i tak dalej, także po, po, cały czas jest w toku sprawa, tak?
Mhm. Bo... Mhm, mhm. Bo właśnie jest taka sprawa, że...
Także to tyle, tak?
Że ja... No ktoś ten samochód, samochód mi po prostu zwrócił. Ktoś mi przyjechał, nie wiem, pod domem u mnie stał.
Znaczy jeszcze raz. Nie rozumiem.
No, ktoś po prostu... Ktoś mi oddał ten samochód po prostu.
E, czyli masz już ten samochód?
Tak. Nie wiem, czy...
Chłopie, co ty sobie jaja z nas robisz?
Czy ktoś... Czy ktoś się po prostu wystraszył i ten samochód postanowił zwrócić? Czy to jakiś głupi żart był? No nie wiem.
A to nie było, a to nie było przypadkiem tak, że to jakiś żart albo jakiś kolega wziął i teraz sobie dopiero przypomniałeś? Jaja sobie z nas robisz?
Nie, nie, nie.
Jaja sobie robisz?
Nie, nic tego. Proszę spokojnie.
Wiesz, z kim rozmawiasz?
Spokojnie.
Wiesz, z kim rozmawiasz?
Z panem sierżantem Zapału.
Tak, sierżant Zapała.
Tak. Tak. No i właśnie, no naprawdę. Wczoraj, wczoraj. No ktoś ten samochód po prostu pod moim domem postawił. Był pan u mnie, widział pan, że tego samochodu nigdzie nie było.
No szlag mnie trafi zaraz.
Czy ktoś, czy ktoś się dowiedział, że pan, że tam właśnie policja, że panowie szukają tego samochodu i postanowił go zwrócić, żeby tam, nie wiem, nie było jakichś konsekwencji, czy o co w tym chodzi?
Poczekaj. zero siedem do zero trzy zero zero osiem. Przerywamy akcję z samochodem. E, napisz, napisz w bazie, przerywamy akcję z samochodem. Samochód odnalazł się, pick-up niebieski odnalazł się. Powtarzam, przerywamy akcję z poszukiwaniem samochodu. Pick-up niebieski znalazł się. Bez odbioru. Chłopie, jaja sobie robisz?
Tak?
To ja tu akcję prowadzę na całą wieś.
Mówię panu, panu poważnie.
Wszystkich, wszystkich, pol-, wszystkich policjantów ustawiłem.
No to pan powinien się cieszyć.
Robiłem specjalne spotkanie. Robiłem specjalne spotkanie, żeby ich tu wszystkich wyszkolić, żeby szukali tego samochodu. A ty sobie jaja robisz, że samochód się odnalazł?
No ktoś się może dowiedzieć, że panowie szukają tego samochodu i postanowił go, nie wiem, zwrócić. No naprawdę, nikt z moich znajomych tego samochodu nie brał, bo dzwoniłem po każdym, pytałem się i informowałem również, że
Czekaj, muszę wziąć, muszę wziąć tabletkę na uspokojenie.
informowałem również, że sprawa jest zgłoszona na policję, ale no wie pan.
Każdy się zarzekał, że to nie on.
Gdzie, gdzie ja mam? Gdzie ja mam tę tabletkę? Poczekaj.
Oj, widzowie, aż mi się gorąco zrobiło, no. Tu jeszcze moja wina. Chłop mówi, że to moja wina. A co ja mam do tego?
Zabra- zapraszam na górę.
Dobrze. Tak.
Słuchaj mnie. Czyli mam rozumieć, że to nie był żaden żart, tak?
Nie, to nie był żaden żart.
Okej, samochód się odnalazł. Czy ma jakiś...
Tak.
Poczekaj, przejdziemy może do bazy, bo ten komputer tu słabo ten.
Mhm.
Do centrali. Dobra. Eee, podejdź bliżej, żebym tylko ciebie słyszał. E, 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 nie za daleko.
Mhm.
Nie, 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 tu nie można wchodzić, tu, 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 obok biurka. E, no dobra.
Dobrze. Coś tak, tak, tak.
Słuchaj, e, czy, czy samochód ma jakieś, no nie wiem, przetarcia, coś jest zepsute?
Yy, nie, po prostu by widać było, że był odpalony na kable.
Odpalany na kable, okej, czyli uszkodzenia są, dobrze wpisuję uszkodzenia.
Tak, ale to nie szkodzi, to tam wie pan. To już sobie sam ogarnę, to nie.
Na kable, dobra. E, widziałeś sprawcę, który odstawił samochód?
Nie. Nie, to również było w nocy.
Dobra, wpisuję. Nie widziałeś, okej. E, jakieś, nie wiem, ślady, nie wiem, coś w samochodzie zauważyłeś, jakieś ślady, kurde, nie wiem, coś, no...
Nie, nic szczególnego nie było.
Nic. Nic, nic, okej, dobra, wpisuję. E, czy wystąpiły u ciebie inne jakieś kradzieże w ostatnim czasie?
Nie.
Dobra. Dobra, ostatnie pytanie. Czy podejrzewasz, kto może być sprawcą?
Tak. Yy, nie.
Okej. Nie, dobra. Zapraszam ciebie na dół.
Dobrze. Widzowie, tam było na tych, tych komputerach wszystko widać. Dobra. Poczekajcie, mogę się bałem przybliżyć trochę, żeby chłop nie zobaczył, nie? Dobra.
Chodź.
Mhm.
Zapraszam. Słuchaj.
Tak.
Co to ma być?
W sensie?
Co to kurwa ma być?
Ale o co panu chodzi w tym momencie?
Jaja sobie ze mnie robicie?
Dlaczego?
Z tym Jarkiem?
Dlaczego?
Co ty myślisz, że nie wiem, że się z nim kolegujesz?
Ja się nie koleguję z Jarkiem.
Chłopie, mamy nagrania od ludzi.
Tak.
Jeździliście ostatnio razem. Jest uchwycona twoja twarz i jego. Nie wkurwiaj, kurwa mnie!
Ale to, że jeździliśmy razem, nie znaczy, że jesteśmy jakimiś znajomymi. Jeśli się...
Znasz go. Masz go tu przyprowadzić.
Ale na tyle nie znam Jarka, nie wiem, gdzie on mieszka, nie wiem. No, ja, ja nic o nim nie wiem, tylko co na mieście, czy tutaj się na wsi...
Posłuchaj mnie.
Poczeka pan, ja tylko dokończę, panu wytłumaczę.
Mówię ci. Słucham.
Czasami się gdzieś, nie wiem, spotkamy na przykład pod sklepem i przyjdzie nam pomysł, dobra, to, to poje, pojeździmy sobie na przykład. Ale ja po Jarka więcej nie znam. Ja nie wiem, gdzie on mieszka i wiem tylko, jak ma na imię. Nic więcej nie wiem.
Dziejuś. Dziejuś.
Tak?
A, Dziejuś, Dziejuś, Dziejuś. Dziejuś, Dziejuś, Dziejuś.
To ja.
Czy ty wiesz, z kim rozmawiasz?
Z sierżantem ba- Bagietą. A nie.
Krzysztof Zapała.
Z zapałą, tak.
Bagieta robi, bagieta robi u nas też. Krzysztof Zapała. Jestem prawie, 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 że szefem tutaj.
Mhm.
Ja tu rządzę.
Dobrze.
Każdy się mnie słucha, każdy. I jak, jakbym tylko chciał, mogę ciebie tu i teraz wsadzić za kraty.
No to...
Chcesz tego? Chcesz tego? Pytam się, kurwa!
Nie, nie.
Chcesz tego?
Nie, dziękuję. Naprawdę, nie, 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 nie trzeba.
W takim razie słuchaj mnie.
Tak?
Jeszcze raz zobaczę cię z nim. Jeszcze, kurwa, raz. A jeżeli cię spotkam, od razu, bez słowa, biorę cię i zamykam cię tutaj. Zamykam cię tu. Zamykam. Usłysz jeszcze raz.
Dobrze.
Zamykam.
Zamyka pan mnie tu w celi.
Ale jest na to wyjście.
Ale, nie, bo ja jeszcze tylko pytanko. Z jakiego powodu?
Słuchaj.
Na jakiej podstawie chce pan mnie zamknąć w celi? Za jakie wykroczenie?
Słuchaj. Ha, przypomnę ci jeszcze raz. Wiesz, z kim rozmawiasz? Krzysztof Zapała. Ja mogę tu wszystko.
Bagietka, a tak, no, zapała.
Mogę tu wszystko.
Tak.
Ja cię mogę zamknąć, ja ci mogę artykułów nasypać za byle gówno.
No to poproszę jakiś artykuł, który, przez który mógłbym trafić tutaj na dołek.
Ha. Słuchaj, nie wiesz, z kim rozmawiasz. Przestępstwo?
Z sierżantem Bagietą, y, Zapałą.
Chcesz? Chcesz? Chcesz mieć? Chcesz mieć przestępstwo na koncie? Chcesz mieć przestępstwo wpisane w kartotekę swoją?
Nie, nie, bo ja żadnego nie popełniłem.
Ha. Do czasu, do czasu, Dziejuś. <laughs> Nie popełniłeś, proszę cię. Wszystko możesz popełnić.
Mogę, jeśli będę chciał.
<laughs> Także słuchaj.
Ale raczej skoro go nie popełniłem, to nie chcę.
Ale okej, w porządku. Ja nie, nie jestem wybuchowy. Także wiesz, nie...
Mhm.
I jest na to wszystko obejście.
Nie ma takiej opcji.
Przyprowadź, przyprowadź do nas Jarka.
Nie.
Słuchaj mnie jeszcze raz.
Nie, ja nie znam Jarka, dlaczego mogę to przyprowadzić?
Przyprowadź, widziałem, że z nim jeździłeś, jeździłeś z nim, mogłeś zawsze z nim tutaj zajechać, przyprowadzić go tutaj.
Ale pana... Dlaczego ja mam go przyprowadzić? Dlaczego na przykład pan... Przecież pan wie, kim jest Jarek.
Chłopie, goniliśmy go, goniliśmy go już dwa razy w ciągu ostatniego tygodnia.
Pan że wszystko nie wie.
Dwa. Zawsze spierdala.
Nie, moja krew.
Zawsze. Nie możemy go dogonić.
O, to co panowie tacy ten...
I, i słuchaj mnie, bo jest zbyt sprytny. Ale ja jestem sprytniejszy. I słuchaj mnie, w końcu go dorwę. Już drugi raz. Mi stąd nie spierdoli! Rozumiesz?
Dobrze, okej, nie ma problemu.
Teraz tak. Przyprowadź go tu.
No niestety nie wiem, gdzie Jarek mieszka, nie mam do niego numeru telefonu.
Słuchaj mnie, chodź. Chodź. Chodź na górę, chodź, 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 chodź.
Dobrze, dobrze, idę, idę.
Widzę, widzę, że to, widzę, że to na ciebie nie działa, chodź.
Mhm. Nie no, bo jak mam przyprowadzić do pana Jarka, skoro ja nie wiem, gdzie Jarek mieszka, nie mam do niego żadnego kontaktu.
Chodź, chodź, chodź. Ma, ha, ha, ha. Wiem, że się z nim kolegujesz. Wiem, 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 wiem.
Dobrze. Czekajcie, widzowie, te tablety trochę tam przybliżę kamerkę. Tak?
Chodź tutaj.
No dobrze.
Słuchaj mnie. Jeżeli przyprowadzisz Jarka...
Mhm.
Czekaj, czekaj, sprawdzę, czy nikt nie idzie. A jeżeli przyprowadzisz Jarka, daję ci dziesięć tysięcy złotych.
Nie, dziękuję. Ja nie...
Zrozum to, człowieku!
Ja mam pieniądze, naprawdę. Ja nie potrzebuję pieniędzy.
Potrzebujemy go tu. Potrzebuję go tu.
No dobrze.
Muszę go złapać moimi rękami, dostanę awans.
A, w ten sposób. No dobrze.
Chłopie, on jest najbardziej poszukiwany stąd.
O.
Dobra. Umówimy się tak?
No. Nie.
Czyli mam rozumieć, że go nie przyprowadzisz, tak?
Nie przyprowadzę.
Jeszcze raz! Jeszcze raz cię gdzieś złapię! Trafisz do pierdla! Wypier... Już stąd! Już!
O, no już idę, już. Do widzenia.
Z komendy! Raz, dwa!
Do widzenia. Do widzenia.
Już!
Właśnie. Do widzenia.
Raz! Wypadł! Do, wi do, wi do widzenia, do widzenia, panie Dziejusiu, do widzenia.
Powoli mi się nie śpieszy. Miłego dnia, miłego, miłego dnia, miłego dnia.
Miłego dnia, miłego dnia, do widzenia.
Ale frajer z tego policjanta, widzowie. Mówię wam. Dobra, najważniejsze, że ten. Nie. Dobra, chyba nie, nie, nie chycnąłem. Dobra, na policji jest wszystko rozwiązane. Ja tam nie mówię, że to jest ksiądz. To właśnie ten policjant próbuje mi na psychę wjechać. Ale ja się nie dam. Ja jestem silniejszy od niego psychicznie, fizycznie. On to mocny w gębie jest tylko. Widzicie, jak tu wybuchał. On wybuchał, bo on ma słabą psychę. Mnie nic tu nie złamie, Jarka nigdy nie wsypie. Jarek to jest mój dobry przyjaciel. Także on może tylko pomarzyć o tym, że nie wiem. Jeszcze mnie tu szantażował, że mi... Dobra, nic nie jedzie. Uuu. Uuu. Ktoś tu piachu nasypał. Ślisko tutaj. Aż mi koła zamienił. Nie. Skrzynia biegów mi się psuje. Skrzynia biegów mi się psuje. Wszystkie samochody mi się psują na raz. Jeden bez dowodu, drugi u mechanika, teraz... O kurde. Ksiądz. Pogadamy z nim trochę.
Chodź tu. Chodź tu. Ucieka, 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 ucieka. Ucieka. Zobaczcie, księdza spotkaliśmy. Nie. Niemożliwe. Ja go, ja go złapię. Czekajcie, do Jarka zadzwonię. Do Jarka zadzwonię. Nie, no, nie odbiera. Kurde, Jarek nie odbiera w takim momencie. Nie no, ucieka mi ten ksiądz. Nie no, żeby mi nie uciekł tylko. O. Jest tam daleko, daleko, ale już go nie widzę. Oby tylko gdzieś nie skręcił za chwilę, bo zaraz go zgubię. Eee. O kurde, już go tu nie ma. Czekajcie. On myśli, że on jest cwany? Pewnie tu przyjechał. Ja mu kurde dam. Czekajcie, szybko się zatrzymał. Nie no, ja go złapię. Musi, on musiał tutaj przyjechać. On myśli, że on jest mądry, a tak naprawdę to on jest... Ma łeb jak orzeszek, znaczy mózg. Nie, nie ma go tu. O, teraz ja wyszedłem na... na debila. Nie no, uciekł mi. Eee. Ale dobra. Nie martwcie się. My z Jarkiem go dopadniemy. A tak go dopadniemy, że on to zapamięta. Uwierzcie mi. Dobra, no co, no, ja wracam do domu. Tu z Jarkiem już powoli plan obmyślamy, co, co i jakby tu zrobić. Także, no co, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wbijajcie na kanał do Jarka. No i do pani Janiny też wbijcie, no. No i co? A przypominam również o możliwości wspierania mojego kanału. Będziecie pozdrowieni na każdym filmiku. No to co, jeszcze raz wam dziękuję. I co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!